Mam do sprzedania alufelgi Dotz kupione w wakacje w dwa tysiące dziewiątym roku, nowe. Yy, opony do nich też były kupione w dwa tysiące dziewiątym roku, nowe. Do tego są nakrętki szesnaście sztuk. Dorzucam gratis dwie opony dwieście pięć barumy, też kupione w dwa tysiące dziewiątym roku, nowe. Alufelgi są do Forda. Rozstaw śrub cztery razy sto osiem. Zobacz opis filmiku.